Dzień dobry. Dzisiaj tata jest sam. Był właśnie na zakupach i na Obywatelskiej zobaczyłem bardzo nietypowy skład. No i mówię, gonię go. Złapę go na uroczysku Lublinek. No i już widać, jedzie tam. Jedzie tam w oddali. Zaraz się okaże, czy warto było, bo mignął mi tylko przez chwilę. O, rogatki się już zamykają. Ale coś czuję, że warto, bo chyba mi stoneczka mignęła na czele. A to niczego sobie. Jedyne co to tak się złożyło, że nie mam ze sobą kamery. Także nagrywane telefonem. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze widać. No jedzie powolutku, bardzo powolutku. Właśnie dlatego udało mi się ją dogonić. Inaczej myślę, żeby mi zwiało coś szybszego. A tutaj jedzie powolutku w naszą stronę. No zobaczymy, co to jest. I czy warto było. A tam za mną jakiś pan z lornetką. Nie będę nagrywał. Ale ciekawe, czy też poluje na pociągi, czy o co chodzi. O, trąbi. Już słychać, że pociąg trąbi. No długi ten wstęp, ja go chyba trochę poprzycinam. Bo się długi ten wstęp zrobił. No ale strasznie wolno jedzie. Powolutku, bardzo. Nie wiem, czy ciągnie coś ciężkiego. Co to jest? Co to w ogóle jest? Jest lokomotywa z przodu, spalinowa. Za nią jakaś platforma, potem jakiś wagon taki pasażerski, a za tym jeszcze jakaś maszyna. Ja cię... No czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem.
Ja cię. <laughs> No. To jest... Coś tam panowie wołali, ale nie wiem co. Ja cię. Ale maszyny. No, warto było jednak. Warto było jednak trochę pogonić. No i super. Bardzo fajny pociąg. Bardzo nietypowy. Jedzie coś jeszcze? Nic już nie jedzie. W takim razie do następnego.